Dwadzieścia lat temu w płomieniach bezkresnych śniegów Himalajów rozpoczęła się jedna z najbardziej zagadkowych historii współczesnego alpinizmu. Thomas Keller, doświadczony szwajcarski alpinista, którego nazwisko było znane w każdym zakątku środowiska wspinaczkowego, wyruszył na Everest, szczyt, którego zdobycie obiecywało mu sławę i uznanie. Thomas nie był nowicjuszem w swoim fachu. Na swoim koncie miał liczne udane wspinaczki i był pewny swojego doświadczenia bardziej niż czegokolwiek innego w swoim życiu. Tego feralnego dnia jego droga na Everest rozpoczęła się, jak wszystkie poprzednie ekspedycje, z mocnym przekonaniem o sukcesie. Towarzysze Thomasa, równie doświadczeni alpiniści, opisywali go jako człowieka spokojnego i pewnego siebie, zdolnego poradzić sobie z każdym wyzwaniem. Ich marsz przez lodowe pustkowia i niedostępne skały Everestu był wytrwały i metodyczny. Jednak coś poszło nie tak. Na wysokości ponad dwudziestu sześciu tysięcy stóp, w warunkach katastrofalnej pogody, Thomas oddzielił się od grupy. To, co w alpinizmie jest zjawiskiem dość powszechnym, tym razem zakończyło się tragedią. Ekipy ratunkowe, natychmiast wysłane na poszukiwania, nie zdołały odnaleźć żadnego śladu odważnego alpinisty. Zimą, pośród lodowych zamieci, zniknął, jakby rozpłynął się w śniegu. Dla jego rodziny i przyjaciół pozostał jedynie duchem, który odszedł w wieczność gór. Ale dlaczego doświadczony alpinista, który wcześniej w podobny sposób zdobywał setki szczytów, znalazł się w tym fatalnym położeniu? Odpowiedzi nie znaleziono nawet po latach. Okryty tajemnicą zniknięcia Thomas Keller stał się legendą Himalajów, pozostawiając po sobie jedynie pytania i niedopowiedzenia. Wspinaczka w nieskończoność. Ostatnia ekspedycja. Po zaginięciu Thomasa Kellera wieść o tym rozeszła się błyskawicznie. Środowisko alpinistyczne na całym świecie było w szoku. Ci, których zostawił na stokach Everestu, byli pełni zdumienia. Co mogło skłonić tak doświadczonego alpinistę do wejścia w nieprzewidywalne głębiny śnieżnych burz? Jednak wkrótce okazało się, że jego zniknięcie było owiane jeszcze większą tajemnicą. Do tej pory nikt nie mógł potwierdzić, że widział go zaginionego bez śladu. Grupa alpinistów, z którą był, znalazła się w wyjątkowej sytuacji. Nie mogli sobie przypomnieć, w którym dokładnie momencie Thomas zniknął im z oczu. Wokół chwil poprzedzających zniknięcie toczyło się wiele sporów. W końcu to nie była zwykła wyprawa, lecz cała ekspedycja, w ramach której Thomas planował coś więcej. On snuł plany, by wspiąć się na wysokość ponad dwudziestu dziewięciu tysięcy stóp na szczyt świata bez użycia butli z tlenem. Dla wielu wydawało się to szaleństwem. Ale Thomas zawsze dążył do maksymalnej trudności, stawiając sobie wyzwania, które inni uważali za niemożliwe do pokonania. Prawdopodobnie to właśnie dążenie do zdobycia szczytu stało się przyczyną jego tajemniczego zniknięcia. Kiedy jego przyjaciele i członkowie zespołu zorientowali się, że Thomas zaginął, podjęli wszelkie możliwe działania, aby go odnaleźć. Jednak dzikie wiatry i groźne lawiny szybko zniweczyły wszelkie próby poszukiwań. I tak po wielu latach Everest wciąż skrywa zagadkę jego zniknięcia. Wydaje się, że sama góra postanowiła zachować jego tajemnicę, ale tylko do pewnego momentu. Co mogło się tam wydarzyć na wysokości, gdzie niebo wydaje się bliższe niż ziemia? Odpowiedź na to pytanie pozostawała w cieniu, a dopiero teraz pojawiła się szansa, by rzucić światło na tę tajemnicę.
Pościg za duchem. Poszukiwania, które nie przyniosły rezultatów. Thomas Keller zniknął, pozostawiając po sobie jedynie niedopowiedzenia i mnóstwo pytań. Gdy tylko wieść o jego zaginięciu dotarła do środowiska alpinistycznego, rozpoczęła się prawdziwa lawina śledztw. Ekipy ratunkowe i ochotnicy z różnych krajów zebrali się u podnóża Everestu, pełni determinacji, by odnaleźć swojego kolegę. Na wysokości ponad dwudziestu sześciu tysięcy stóp rozpoczęto zakrojone na szeroką skalę akcje poszukiwawcze. Dziesiątki alpinistów uzbrojonych w nadzieję i wiarę w cud walczyło z przeszywającym zimnem i ryczącymi wiatrami, próbując odnaleźć choćby najmniejszy ślad Thomasa. Siła żywiołu nie była po ich stronie. Ukryte szczeliny, lawiny śnieżne i nieustający sztorm utrudniały ich wysiłki. Loty dronów i helikopterów zdolnych do przeszukiwania trudno dostępnych obszarów nie zdołały wykryć niczego, co mogłoby wskazać na jego miejsce pobytu. Wydawało się, jakby sama góra postanowiła go ukryć. Po kilku miesiącach bezowocnych poszukiwań, gdy nadzieja gasła, misję ogłoszono zakończonymi. Thomasa oficjalnie uznano za zaginionego. Zagadka jego zniknięcia pozostała nierozwiązana. Każdy krok i każdy zwrot wydarzeń pozostawały owiane tajemnicą. Wielu wierzyło, że padł ofiarą nieprzewidywalnej natury. Inni zaś sądzili, że Thomas mógł dobrowolnie odejść w nieznane. A przez cały ten czas Everest wciąż stał, majestatyczny, lecz milczący, skrywając w swoich lodowatych objęciach wszystkie sekrety tych, którzy kiedykolwiek rzucili mu wyzwanie. Jednak wszystko się zmieniło, gdy wysoko ponad chmurami znaleziono coś niezwykłego. Przez czas. Niezmienny wygląd alpinisty. Dwadzieścia lat po zaginięciu Thomasa Kellera alpinistów, którzy wspięli się na szczyt Everestu, czekało niezapomniane spotkanie. Wśród lodowych bezkresów góry natknęli się na postać, która zastygła w niezwykłej scenie. To był sam Thomas stojący na szczycie, jakby dopiero wczoraj wszedł na ten szczyt. Jego ubranie, nadgryzione zębem czasu, było tym samym, w którym wyruszył na wspinaczkę dwadzieścia lat temu. Jego skóra była tak samo świeża jak w dniu zaginięcia, bez oznak starzenia się czy wpływu surowych warunków górskich. Na pierwszy rzut oka obecni nie mogli uwierzyć własnym oczom. Jak człowiek mógł przetrwać w takich warunkach, nie mając przy sobie ani jedzenia, ani wody, ani schronienia przed żywiołem? Thomas wyglądał tak, jakby czas się zatrzymał, ignorując prawa natury. Jego włosy, nietknięte siwizną i jasne oczy podważały wszystko, co ludzkość wie o starzeniu się i przetrwaniu. Zespół alpinistów był w szoku, widząc, że człowiek, którego uważali za zmarłego, stoi przed nimi w pełnej krasie, niczym żywy pomnik, niezłomny wobec tajemnicy Everestu. Pozostawało im jedynie domyślać się, co wydarzyło się z Thomasem przez te wszystkie lata, jak udało mu się uniknąć wpływu surowego klimatu, nie odczuwając przy tym braku niezbędnych do życia zasobów. Widok, który się przed nimi ukazał, wprawił ich w osłupienie i wzbudził zainteresowanie, zmuszając do głębszego zgłębiania nierozwiązanych tajemnic góry. Wkrótce zdali sobie sprawę, że ta sprawa może zawierać więcej pytań niż odpowiedzi, a jedynie nadchodzące śledztwo może rzucić światło na zagadkową historię Thomasa Kellera. Ale jakie jeszcze sekrety skrywa ten niedostępny szczyt?
Tajemniczy styl życia. Jak on przetrwał na szczycie? Jak więc Thomas Keller przeżył na tak przerażającej wysokości przez te wszystkie lata? To pytanie rodzi wiele domysłów i teorii, ale fakt pozostaje faktem. On przeżył pomimo wszystkich znanych praw natury. Na wysokości ponad dwudziestu dziewięciu tysięcy stóp warunki są niezwykle surowe. Powietrze jest rozrzedzone, temperatura może spaść do minus osiemdziesięciu stopni Fahrenheita, a prędkość wiatru osiąga ponad sto mil na godzinę. Przez to lodowate piekło Thomas Keller zdołał nie tylko przetrwać, ale także zachować swoją młodość i zdrowie. Jedna z pierwszych teorii, które pojawiły się wśród naukowców, zakłada, że Thomas znalazł jakieś tajemnicze schronienie, być może kryjówkę w skałach lub jaskinię chroniącą przed zamieciami i wiatrami. Niemniej jednak utrzymanie ciepła oraz zapewnienie sobie jedzenia i wody w takich warunkach to zadanie praktycznie niewykonalne. Inni sugerują, że mógł znaleźć coś, co jest nieznane nauce, a co podtrzymywało jego życie i zapewniało warunki do przetrwania. Ale jak wyjaśnić jego niezmienny wygląd? W tym miejscu z pomocą przyszły bardziej mistyczne i paranormalne teorie, od wpływu jakiejś anomalii po możliwy kontakt z nieznanymi siłami. Specjaliści poważnie rozważają możliwość wpływu niezwykłych zjawisk przyrodniczych, a nawet możliwość anomalii czasowej, która mogła zachować go w takim stanie, w jakim był w chwili zaginięcia. Na razie nikt nie wie dokładnie, jakie odpowiedzi kryje ta zagadka. I tylko czas pokaże, co jeszcze skrywa w swoich głębinach szczyt świata. Tajemnice szczytu. Co mogło się tam zachować na górze? Tajemnice ukryte na szczycie Everestu mogą wyjaśnić wiele z tego, czego jeszcze nie potrafimy zrozumieć. Tutaj, na wysokości ponad dwudziestu dziewięciu tysięcy stóp, panują warunki, które mogą zaskoczyć nawet najbardziej doświadczonego badacza. Lodowate wiatry niosą ze sobą nie tylko zimno, ale i tajemnice czasów, gdy sama Ziemia znajdowała się w innym stanie. Ziemia tutaj przesiąknięta jest starożytnością, a w każdej płatku śniegu mogą kryć się sekrety przeszłości. Istnieją legendy o dziwnych znaleziskach na dużych wysokościach. Na przykład opowieści o starożytnych relikwiach rzekomo znalezionych w głębi lodowców oraz o tajemniczych artefaktach, które mogłyby należeć do nieznanych cywilizacji. Jednak przez dziesięciolecia badań żadna z tych legend nie została potwierdzona. Może to właśnie takie znaleziska pozwalały Thomasowi Kellerowi przetrwać w tych warunkach, a może istnieje coś, co wciąż wymyka się naszemu zrozumieniu? Niektórzy alpiniści twierdzą, że na szczycie odczuwali niewytłumaczalną obecność, jakby góra patrzyła na nich i śledziła każdy ich krok. A co jeśli sam szczyt skrywa wiedzę, która może odmienić nasze postrzeganie świata? Może góra, najwyższa na świecie, nie jest tylko skupiskiem lodu i kamieni, lecz czymś więcej, ogniwem łączącym różne wymiary, przestrzenie, a nawet czasy? W każdym razie Everest, mimo że został tak dokładnie zbadany, wciąż potrafi zaskakiwać i intrygować. Jest całkiem możliwe, że to właśnie tutaj, na tej wysokości, kryje się odpowiedź na zagadkę Thomasa Kellera i innych zaginięć, zmuszając nas do ponownego przemyślenia naszych przekonań i dalszego poszukiwania. Połączenie z nieznanym, mistyczne teorie i domysły.
Próbując zrozumieć, co dokładnie stało się z Thomasem Kellerem przez te lata, wielu zwróciło się ku mistycznym teoriom i domysłom. Historie o tym, że Everest może być skrzyżowaniem światów lub portalem do innego wymiaru, bez wątpienia brzmią jak z fantastyki. Jednak w świetle dziwnych wydarzeń i znalezisk na szczycie, ta hipoteza zaczęła zyskiwać pewne poparcie. Niektórzy uważają, że Thomas mógł znaleźć się w anomalii czasoprzestrzennej, która zamroziła go w stanie, w jakim był dwadzieścia lat temu. Mówi się także o pewnych energiach, które gromadzą się na szczycie świata. Te energie mogły wpłynąć na ciało i umysł Thomasa, pozwalając mu istnieć poza czasem. Badania wykazały, że w niektórych strefach geograficznych rzeczywiście można zaobserwować niezwykłe zjawiska magnetyczne i elektryczne. Być może Everest jest miejscem, gdzie takie siły osiągają swój szczyt, co zapewnia dziwne efekty obserwowane u Thomasa. Jednak najbardziej fascynujące przypuszczenia wiążą się z możliwą obecnością starożytnych technologii lub artefaktów, które mogły pozostać po dawno zaginionej cywilizacji. Czyżby szczyt świata skrywał tajemnice, których nie udało się odkryć żadnej ekspedycji? Niektórzy są skłonni wierzyć, że Thomas mógł przypadkowo natknąć się na te urządzenia lub obiekty, co z kolei pomogło mu przetrwać i zachować młodość. I choć środowisko naukowe patrzy na teorię tę sceptycznie, nie da się zaprzeczyć, że Everest jest miejscem pełnym zagadek i być może niektóre z nich są bezpośrednio związane właśnie z jego szczytem. Wszystko to skłania do nowego spojrzenia na to, co ukryte wśród lodowych szczytów i zmusza nas do ponownego przemyślenia naszego codziennego postrzegania otaczającego świata. Droga powrotna. Konsekwencje jego niezwykłego powrotu. Po niezwykłym powrocie Thomasa Kellera do cywilizacji, cała jego historia wywołała burzę emocji i pytań. Spotkanie z rodziną, której nie widział przez dwie dekady, było naprawdę wzruszającym momentem. Jego bliscy, którzy już stracili nadzieję, nagle zobaczyli przed sobą człowieka, którego czas nie tknął. To spotkanie, podobnie jak samo powroty Thomasa, nie było tylko zadziwiające. Stało się początkiem wielu spekulacji i badań. Natychmiast rozpoczęto badania medyczne i naukowe, aby ustalić, jak to możliwe, że człowiek nie zmienił się po tak długim pobycie w tak surowych warunkach. Zespoły naukowe zajęły się badaniem jego organizmu, mając nadzieję odkryć tajemnicę przetrwania. Badania medyczne nie wykazały najmniejszych śladów starzenia się ani wyczerpania, co stało się prawdziwą sensacją w środowisku naukowym. Pytania o to, jak jego ciało mogło wytrzymać ekstremalne warunki, były jeszcze długo szeroko dyskutowane. Zaraz po powrocie Thomas stał się obiektem szczególnego zainteresowania ze strony badaczy i mediów, którzy mieli nadzieję uzyskać więcej informacji na temat jego niezwykłych przeżyć. Jednak podczas gdy naukowcy próbowali zgłębić istotę fenomenu Thomasa, wielu zaczęło zadawać sobie pytania o bardziej filozoficzne i etyczne aspekty tego powrotu. Co oznaczał jego powrót dla środowiska naukowego i wspinaczkowego? Jak jego historia wpłynie na nurtujące pytania o czas, przestrzeń i nieznane siły natury? Te pytania pozostały na razie bez odpowiedzi. Jedno jednak było jasne. Thomas Keller, który powrócił z milczących szczytów Everestu, stał się symbolem niewytłumaczalnego i tajemniczego, otwierając przed ludzkością jeszcze więcej możliwości do badań i odkryć. Być może jego historia stanie się początkiem nowych ekspedycji i badań mających na celu rozwikłanie pozostałych zagadek najwyższej góry świata.